Przyjęcia dobiegły końca. Ostatnia pacjentka wyszła z gabinetu. I Anna była zmęczona. Przymknęła oczy. Bolał ją krzyż. Do tego jeszcze bolała ją głowa. Chciała dojść do kozetki, położyć się i przespać z pięć godzin. Nic, niedługo wróci do domu i będzie mogła odpocząć. Anna przyjmowała pacjentki w rejonowej przychodni dla kobiet, a jeszcze pracowała w prywatnym centrum medycznym, gdzie znajdowała się teraz. Różnica w wynagrodzeniu była nieporównywalna. Można było zwolnić się z przychodni i zostać tutaj. Ale Anna wciąż nie mogła się zdecydować. Pracowała tam prawie piętnaście lat. Zespół był zgrany, dobry, pacjentki ją lubiły. Ufały jej. Każdej z nich chciała pomóc. A przecież nie wszystkie kobiety mają pieniądze na płatną wizytę. Z drugiej strony nagromadziło się chroniczne zmęczenie. W jej wieku powinna bardziej o siebie zadbać. Nie, no oczywiście, wiek jeszcze młody, ale jednak gdy masz ponad czterdzieści lat, należy bardziej dbać o swoje zdrowie. Więcej odpoczywać, wysypiać się, a nie pędzić jak szalona z jednego miejsca pracy do drugiego. Komputer się wyłączył. Anna uporządkowała papiery. Włożyła długopis do kubeczka, zdjęła okulary i pomasowała powieki, w myślach planując dalsze kroki. Arkasza jest w delegacji. Wróci w środę. Są z Kirą same. Więc o kolację można się nie martwić. Arkasza to mięsożerca. Uznaje tylko domowe jedzenie. Codziennie potrzebuje kotletów, gulaszu lub pieczeni. A im, dziewczynom, wystarczy i lżejsze jedzenie. Prostsze. Można też zamówić coś w pobliskiej garmażerii. Na gotowanie dzisiaj nie ma sił. Już w pół do siódmej. Kira napisała, że przygotowuje się do jutrzejszego wypracowania, a raczej słucha muzyki i pisze z koleżankami. Za jakieś czterdzieści minut będę w domu. Wstaw czajnik. Pizzę chcesz? Wystukała Anna. Odpowiedź. Super. I ciastka weź czekoladowe i te bułeczki z orzechami. No wiesz, przyleciała po minucie. Córka była chuda jak szczapa, ale przy tym jadła dużo. Kalorie spalały się jak w ogniu, błyskawicznie. Żeby Anna też tak miała. Westchnęła. Jej by się oczywiście zamiast pizzy przydała sałatka warzywna i białe mięso z kurczaka. Ale chciała się wynagrodzić. Dzień był naprawdę bardzo ciężki i napięty. Anna wstała od stołu. Chciała wziąć torbę i pójść się przebrać, gdy do drzwi zapukano. Pewnie administratorka albo pielęgniarka. Nie zgadła. Znowu pacjentka. Młoda kobieta miała na sobie modny, jasny płaszcz i wysokie kozaczki. Jasne włosy pięknie obcięte. Odzież wierzchnią trzeba zdejmować na korytarzu, chciała powiedzieć Anna.
Ale potem pomyślała, że nie ma sensu, żeby kobieta to robiła. Przyjęcia i tak już się skończyły. Anna nie będzie jej badać. Pewnie administratorka odeszła na chwilę ze swojego stanowiska i nie zatrzymała odwiedzającej. Przepraszam bardzo, powinni pani powiedzieć, że... Anna Pawłowna, nie poznaje mnie pani? Przerwała kobieta. Anna krótkowzroczna zmrużyła oczy, przyjrzała się. A, Wareńka! Wykrzyknęła. Mój Boże, po prostu cię nie poznać. Zawsze byłaś u nas piękna, ale teraz to po prostu szykowna dama. Jak się masz, moja droga? Policzki Varvary lekko się zaróżowiły. Dziękuję, wszystko dobrze, powiedziała krótko. Obie przez chwilę patrzyły na siebie. A potem Varvara odchrząknęła i powiedziała. Anna Pawłowna, możemy porozmawiać? Sprawdziłam pani grafik. Specjalnie tak wybrałam czas, żeby nikogo nie było. Tak, wygląda na to, że szybko do domu nie trafię, pomyślała doktor. To było smutne, ale nie w jej zwyczaju było odmawianie pacjentom. A już tym bardziej miłej Wareńce. Przypomniała sobie, jak jakieś siedem lat temu Waria tak samo przyszła do niej wieczorem, pod koniec dnia pracy. Nie tutaj. Przyszła do rejonowej przychodni dla kobiet. Wyglądała daleko nie tak luksusowo jak teraz. Chudziutka, blada, w cienkim sweterku i dżinsach. Włosy związane w kucyk, okulary. Teraz pewnie nosi soczewki albo zrobiła operację. Anna zobaczyła ją i serce jej się ścisnęło. Biedny kurczaczek, zaraz się rozpłacze, trzęsie się, pewnie w ciąży, a chłopak ją rzucił, drań. Zgadła. Waria naprawdę zaszła w ciążę. Myślała, że to u nich poważnie. Ale ten, słysząc, że dziewczyna spodziewa się dziecka, zwinął manatki. Zostawił ją samą z problemem. Waria przyjechała do miasta z małej miejscowości. Rodzice nie byli w kursie. Dziewczyna bała się im powiedzieć, jak to tak. Trzeci rok. Wzorowa uczennica, mądra, takie nadzieje. I proszę. Wszystko szlag trafił. Ale okazało się, że jest jeszcze gorzej, niż przypuszczała Anna. Dziewczyna, nasłuchawszy się rad, naczytawszy się jakichś bzdur w internecie, próbowała, jak powiedziała, wywołać miesiączkę. Nałykała się nie wiadomo czego, jakiegoś świństwa. Jeszcze moczyła nogi we wrzątku z musztardą. A teraz ma gorączkę. Brzuch ją boli i głowa też. I krwawi. I krwawi jakoś nie tak.
Co z was za głuptasy? Westchnęła w duchu Anna. Jak każda matka nie mogła powstrzymać się od myśli o swojej córce, która, nie daj Boże, mogła znaleźć się na miejscu biednej Warii. Badanie nie wykazało nic dobrego. Warię trzeba było pilnie zawieźć do szpitala i operować. Anna nie zostawiła dziewczyny. Odwiedzała ją w szpitalu. Przynosiła jedzenie, soki, lekarstwa, starała się wspierać. A kilka dni później przyjechała i zobaczyła, że Waria siedzi w holu, skulona w kłębek. Kurteczka na sztucznym futerku, a na dworze minus piętnaście. Buty nie do pary. Plecaczek na kolanach. Okazało się, że dziewczynę wypisano trochę wcześniej niż powinni. W szpitalu nie ma miejsc. I Waria zbiera siły, żeby dojść do przystanku autobusowego. Dokąd pojedziesz? Zapytała Anna. Masz w mieście rodzinę? Waria pokręciła głową. Do akademika pojadę. Nic, nic, Anna Pawłowna. Proszę się o mnie nie martwić. Wszystko dobrze. Ale Anna nie mogła się nie martwić. Waria potrzebowała opieki. Musiała leżeć, odpoczywać, normalnie się odżywiać, leczyć. A w akademiku jakie warunki? Do rodziców na pewno odmówi pojechania. Przecież wciąż nie wiedzą o tym, co się stało. Więc wstawaj i jedziemy, powiedziała Anna zdecydowanie. Pomieszkasz na razie u mnie. Co? Waria patrzyła na nią smutnymi oczami sarny. Nie, nie, co pani, Anpałna? Nie mogę. Przeze mnie ma pani i tak tyle kłopotów. Żadnych kłopotów, ucięła Anna. Nie gadaj głupstw. Mamy duże mieszkanie, trzy pokoje. Miejsca wystarczy. Pomieszkasz tydzień, dojdziesz do siebie. A jak wyzdrowiejesz, wrócisz do swojego akademika. Anna nie miała wtedy samochodu, więc wezwała taksówkę. Córka była w szkole, mąż w pracy. Przyprowadziwszy gościa do domu, Anna ulokowała ją w pokoju córki. To tymczasowe, Kiriusz, tłumaczyła córce, która wtedy miała dziesięć lat, odbierając ją ze szkoły. Waria jest chora, potrzebuje pomocy. Nikt oprócz nas nie może pomóc. Chyba nie masz nic przeciwko, jeśli kilka dni pośpi na twoim łóżku. Córka wcale nie protestowała. Przeciwnie, z pełnym zrozumieniem po dorosłemu podeszła do sytuacji. Była dobrą i wrażliwą dziewczynką. Wiecznie znosiła do domu porzucone kocięta, szczenięta, które trzeba było leczyć i oddawać w dobre ręce. Nie można było ich zatrzymać, bo Arkasza miał alergię na sierść. Waria była w oczach Kiry taką samą porzuconą przez wszystkich, nieszczęśliwą istotą. I córka przynosiła jej swoje zabawki.
Wieczorami podkradała z kuchni słodycze. Siadała obok niej na łóżku i z poważną miną namawiała do wypicia mleka lub filiżanki bulionu. Mąż nie zareagował z takim entuzjazmem. Obca osoba w domu, nawet na krótki czas. Czy naprawdę nie można było znaleźć innego wyjścia? Nie można było, Arkasz. No zrozum, przekonywała go Anna. Trzeba pomagać ludziom. Sami przecież uczymy tego Kirjuchę. Nic nas nie kosztuje przygarnięcie tej biednej dziewczynki. W końcu Arkadij się zgodził. Początkowo on i Waria zachowywali się wobec siebie sztywno, ale potem przywykli i zaczęli rozmawiać. Waria była osobą delikatną i dobrze wychowaną. Jej obecność w niczym nie przeszkadzała gospodarzom. Schludna, spokojna, czysta, uprzejma. Starała się pomagać Annie, chociaż ta odsyłała ją do łóżka. Odpoczywaj, wysypiaj się, leż. Pomagała Kirze w lekcjach. Pewnego razu wyprasowała górę bielizny, za co Anna ją zganiła. A w ostatni dzień upiekła obłędnie pyszne ciasto ze słodkim nadzieniem. Powiezie się twojemu mężowi, powiedział Arkasza, dojadając trzeci kawałek. A może jeszcze u nas pomieszkasz? Zapytała Kira. Anna cieszyła się, że Waria wyzdrowiała i że teraz wszystko u niej będzie w porządku. Po tym, jak dziewczyna się wyprowadziła, wróciła do akademika, przez jakiś czas utrzymywały kontakt. Waria składała doktor życzenia z okazji świąt. Opowiadała, że dobrze zdała egzaminy, że rodzice, do których pojechała na wakacje, powiedzieli, że córka dobrze wygląda, odświeżyła się i przytyła. Potem kontakt stopniowo się urwał. Waria skończyła studia, wróciła na wieś, a potem, nie zatrzymując się tam długo, wyjechała do stolicy. I oto teraz, po tylu latach, przyszła odwiedzić Annę. Oczywiście, że możemy porozmawiać, Wareńka, usiądź. Posadziła gościa w fotelu i usiadła obok. Mam nadzieję, że ze zdrowiem wszystko w porządku? Pewnie problemy z zajściem w ciążę, pomyślała doktor. Chirurg, pamiętam, ostrzegała o możliwych konsekwencjach. Jednak sprawa okazała się inna. Waria była zdrowa. Porozmawiać zaś chciała o mężu Anny. A co z nim takiego? Zaniepokoiła się doktor. Dużo pracuje, teraz jest w delegacji. Waria spojrzała w bok. Patrzeć tam nie było na co. Etażerka przy ścianie. On nie jest w delegacji, Anna Pawłowna, powiedziała równym głosem. Nie? Zapytała ponownie Anna. Dlaczego nie? Do niej wciąż nie docierało. Zadała pytania z rozpędu, pozwalające balansować na granicy normalności, przyzwyczajenia. On ma inną kobietę. I przyszłam pani o tym powiedzieć. Musi pani wiedzieć. Anna poczuła, że robi jej się zimno. Dziwny chłód, paraliżujący, rodzący się wewnątrz, nabierający siły. W gardle jej zaschło. W skroniach uderzył ból.
Kobieta zacisnęła pięści, żeby jakoś się zebrać, skoncentrować. Inna kobieta, powtórzyła echem, starając się przypomnieć, czy były jakieś znaki. Przecież jeśli człowiek zaczyna zdradzać, to musi się to jakoś odbijać na jego zachowaniu. Zmieniają się nawyki, pojawiają się wydatki, spojrzenie staje się winne, jeszcze coś. Przecież nie może kłamać i jednocześnie czuć się przy tym zupełnie spokojnie, ale wydaje się, że Anna niczego takiego u Arkaszy nie zauważyła. A może źle patrzyła? No, chyba że delegacje stały się częstsze. Ale one zawsze były. Po prostu mają teraz nowy projekt. To chyba pomyłka, Waria, powiedziała Anna bezradnie, myśląc o tym, że trzeba by zadzwonić do Arkaszy. Niech potwierdzi, że naprawdę jest w Samarze. Bardzo zajęty, po uszy w pracy. Tęskni strasznie. Prosi, żeby na jego powrót przygotować roladę mięsną. Żadnej pomyłki, powiedziała Varvara zimno i twardo. Anna przypomniała sobie słowa Warii, które ta niedawno wypowiedziała. Waria, powiedziałaś, muszę, żeby pani wiedziała. Odchrząknęła. Głos jej się załamał. A komu to potrzebne? Mnie. Waria zerwała się z krzesła i znowu usiadła. Mnie to potrzebne, Anna Pawłowna. On sam pani nigdy nie powie. Trzeci rok już obiecuje i milczy. Ile można czekać? Trzeci rok? Tempo powtórzyła Anna. Spojrzały na siebie. No, miłość i gołąbki, czy co? Waria pierwsza odwróciła wzrok. Spotkaliśmy się przypadkiem w centrum handlowym. Wpadliśmy na siebie przy ladzie. Kupował pani prezent na urodziny. Tak. Wspaniały wybrał prezencik. Nie ma co mówić, pomyślała Anna. Wręczył z sercem. Właśnie wtedy wróciłam z Moskwy. Wynajęłam mieszkanie, urządzałam się. No i tak z Arkaszą zaczęliśmy rozmawiać. Bardzo się ucieszyliśmy na swój widok. Zapytał, jak mi się żyje, czym się zajmuję. Postanowiliśmy wypić razem kawę, jak starzy przyjaciele. Oszczędź mi szczegółów, przerwała jej Anna. Nagle poczuła obrzydzenie. Trzy lata. Prawie tysiąc dni Arkasza ją okłamywał. Po co przyszłaś? Dlaczego właśnie teraz? To on cię przysłał? Nie, co pani. Mówię przecież, że on nie może się zdobyć na rozmowę z panią, a ja... ja już dłużej nie mogę czekać. Anna zrozumiała. Nie chodziło o doświadczenie zawodowe, po prostu logika. Jesteś w ciąży. Tak. Tylko tym razem żadnych preparatów i ziółek. Waria kiwnęła głową. Anna wstała. No jasne. Cóż, twoja misja wykonana. Prowadzić cię, obserwować przebieg ciąży, wybacz. Będzie inny lekarz. Nie masz tu już nic do roboty.
Młoda kobieta też wstała. Zaczęła nerwowo obracać torebkę. Nerwowym ruchem poprawiła włosy. Denerwuje się. No proszę. Czyżby sumienie jeszcze żyło? Okazało się, że nie. Po prostu musiała wiedzieć, co zamierza zrobić Anna. W jakim sensie? No, rozumie pani. Arkadij już pani nie kocha. Dawno. On kocha mnie. Będziemy mieli dziecko. No, chyba nie będzie mu pani robić przeszkód. On jest teraz u ciebie, werno? Zapytała Anna. Waria potwierdziła. No więc przekaż mu, żeby do mnie nie dzwonił. Jego rzeczy spakuję. Jutro w dzień nie będzie nas z Kirą w domu. Niech przyjedzie i zabierze, co uzna za stosowne. Klucz niech zostawi w skrzynce na listy. O rozwód sama wniosę. No, teraz jesteś zadowolona? Waria wciąż przestępowała z nogi na nogę i Anna zapytała. Coś jeszcze? Na co czekasz? Ciągle czekała, kiedy w niej obudzi się nienawiść do tej pięknej, młodej kobiety, której kiedyś współczuła, którą przygarnęła i która bezczelnie ukradła jej męża. Chociaż to głupota oczywiście. Facet to nie ciele, nie można nikogo ukraść, można tylko odejść. Anna Pawłowna, no, no ja naprawdę nie myślałam, że to wszystko się wydarzy. Ale tak wyszło, rozumie pani. To los. Ani chciało się dać jej w twarz. Zetrzeć z pięknej, zadowolonej z siebie twarzy fałszywą, współczującą minę. Zobaczyć zakłopotanie, urazę w bezczelnych oczach. Zadać ból. Anna zacisnęła szczęki. Udało jej się powstrzymać. Przynajmniej coś dobrego w tym wszystkim. Varvara wyszła. Nic więcej. Nie mówiąc. Poleci teraz ptaszek do swojego gniazdka. Uszczęśliwi Arkadija. Sprawa załatwiona. On nawet nie musiał nic mówić, żadnego wysiłku. Ani pomyślało się, że właśnie to dotknęło ją najbardziej. Nawet nie sam fakt zdrady, chociaż to był straszny, druzgocący cios. Ale to, że dowiedziała się o tym od rywalki. Nie od Arkadija, z którym tyle lat przeżyła razem. I dlatego nawet pokrzyczeć, popłakać, wygadać się, gdy poznała prawdę, nie było jej dane. Przecież nie będzie rozpaczać przed kochanką męża. Musiała trzymać fason, podczas gdy serce zalewało się łzami. Dobre masz serce, często mówił Arkadij. Wszyscy ci po głowie włażą. W piersi zabolało, ale łez nie było. Najpierw nie wolno było, a teraz coś je wypaliło. Zniknęła chęć płaczu. Anna stała i patrzyła w okno. Wpatrywała się w jesienny zmierzch. Patrzyła na ludzi, którzy spieszyli się do swoich spraw. Na pewno byli wśród nich i tacy, którym w tych chwilach było znacznie gorzej niż jej. Ale myśl o cudzych nieszczęściach nie rozgrzewała. Wręcz przeciwnie. Dlaczego?
Dlaczego na świecie jest tyle cierpienia, oszustwa, zdrady? Dlaczego nie możemy być dla siebie lepsi? Pomyślała o tym i uśmiechnęła się ironicznie. Słusznie mówią mądrzy ludzie, nie czyń dobra, nie spotka cię zło. Gdyby tamtego dnia nie przyprowadziła Warii do domu, nie pożałowała jej, nic by się nie stało. Czy i tak by się stało? Tylko na miejscu Warii byłaby jakaś Ola albo Nadia? Mamo, niedługo będziesz? U ciebie wszystko w porządku? Napisała Kira. Rzeczywiście, już późno. Trzeba jechać do domu. Przez całą drogę Anna myślała, jak powiedzieć o wszystkim córce. Wiek przejściowy, klasa maturalna. A rodzice postanowili jej podłożyć taką świnię. Anna przygotowywała się do rozmowy. Obracała w głowie właściwe słowa. Tak i siak budowała potrzebne frazy. Ale wszystko poszło na marne. Nie zdążyła włożyć klucza do drzwi i otworzyć zamka, jak córka wybiegła do przedpokoju. Powitała ją na progu. Mamusiu, mamusiu, tylko się nie złość, zaczęła trajkotać. Już wszystko posprzątałam i on już więcej tak nie będzie. Słowo daję. Kto nie będzie? Co się stało? Wydusiła Anna. Kira wszystko wie. Arkadij do niej zadzwonił. Prosił o wybaczenie. Chce wrócić. Przemknęło jej przez głowę. Miszka, powiedziała córka. Miszka? Jaki znowu Miszka? Tak go nazwałam. Dwa tygodnie temu go znalazłam. Jacyś dranie wzięli i wyrzucili. Jeszcze go ktoś zranił. A on jest malutki. Znalazłam mu miejsce na dziewiątym piętrze. No wiesz, tam za windą, koło zsypu. Położyłam mu tam kocyk. Karmiłam, leczyłam. Tam przynajmniej jest ciepło. Och, mamusiu, on jest taki kochany. Jakby na potwierdzenie jej słów z pokoju wyszedł szczeniak. Biały, kudłaty, puszysty. Usiał obok nogi Kiry. Przechylił głowę i spojrzał na Annę, jakby mówiąc: no cześć, oto jestem. Chyba mnie nie wyrzucisz. A dzisiaj kobieta z dziewiątego piętra zaczęła krzyczeć. Żądała, żebym zabrała Miszkę. Mówi, że głośno szczeka i jej przeszkadza. Ale ona kłamie. On jest spokojny, mówiła Kira. No, wiadomo, jest mu smutno. Jest jeszcze malutki. Jeszcze do tego winda hałasuje. Boi się, no to płacze. I przyniosłaś go do domu? Kira potargała włosy. Mamo, mamo, wiem o alergii taty, ale jego na razie i tak nie ma w domu, powiedziała córka błagalnie. Znajdę mu dom, obiecuję. W najbliższych dniach. Na pewno go gdzieś ulokuję. Potrzebuję tylko kilku dni.
Mamusiu, może przenocować? Nie wyrzucaj Miszki, proszę. Teraz oboje błagalnie patrzyli na Annę. Dziewczynka i szczeniak. I on już coś narozrabiał, dobrze rozumiem? Tak. Zrobił siusiu do domowego kapcia taty, powiedziała Kira zduszonym głosem. No proszę, chłopak. Co tam Varvara plotła o losie? Miszka pojawił się w samą porę. I nawet zaczął od bardzo słusznego czynu. Patrzcie go. I na próżno dziś w złej chwili pomyślała, że nie należy czynić dobra, to i zła cię nie spotka. Że trzeba żyć obojętnie, z dystansem. Nie, nie. To wszystko nie jest takie proste. Są tacy, co dobra nie pamiętają. Ale czy można się na takich orientować? Przez nich stawać się zgorzkniałą? Kira oto pomogła Miszce, a teraz on pomoże jej, chociaż sama ona o tym jeszcze nie wie. Wiesz, córciu, a nie trzeba Miszki nigdzie oddawać. Myślę, że on już ma właścicielkę, powiedziała Anna. Kira patrzyła na matkę ze zdziwieniem. Mamusiu, chcesz powiedzieć, że możemy go sobie zostawić? Ale jak? Boże, daj mi siłę, pomyślała Anna i powiedziała. Córciu, musimy porozmawiać. Rozmowa zapowiadała się niełatwa, ale Anna była pewna, że ona i Kira świetnie sobie poradzą.